Hej, dzieci! Chcecie trochę kokainy?
Oddalam to pytanie. Proszę, nie gwałćcie mnie!
Prosić możesz.
Ej, chodź kupimy dopalacze.
Wydalam to pytanie. Taki klimat mnie nie jara. Czy twoja mama wie, że ćpiesz? Nie, ale mogę podać twoją twarz skaryfikacji.
Hej, dzieci! Chcecie zobaczyć misia? Żartowałem, amfetaminę mam, amfetaminę, chcecie?
Oddalam to pytanie.
Oddalam twój ryj! Słyszałaś? Ukazała się moja sekstaśma, a ja nie mam internetu.
To może chodź na trawkę. Tam jest łąka.
Taki z ciebie mocarz. Ten koks jebie majerankiem! Wypierdalaj! Tutaj nie lubimy narkotyków. Mocarz! Hej, dzieciaki, chcecie kupić troszkę argentyńskich psylocybów?
Wiecie, co z nim zrobić?
Ty, co ci jest?
Kolega chciał skręta zapalić,
No.
a dali mu dopalacze
No i co?
i nie żyje.
O nie!
Nic się nie zmieniło, wypierdalaj. O czym myślisz?
Wiesz, czemu mówi się rajstopy, a nie rajnogi, jak rajstopy są na całe nogi, a nie tylko na stopy?
Fortepian można zasłonić, ale słonia nie można zafortepianić.
Na dopalaczach jest napisane nie do spożycia, a w razie spożycia skontaktuj się z lekarzem.
To tak, jakbym wypiła całą butelkę płynu do kibla, a potem miała pretensje do świata, że wylądowałam w szpitalu.
To się nazywa selekcja naturalna, maleńka.